Dwa poprzednie dni wprowadzały nas do obszaru wpływu, do obszaru naszego zainteresowania. I teraz zastanówmy się nad tematem pracy. Pracy w obszarze właśnie naszego wpływu. Czy my faktycznie tam, gdzie mamy wpływ, to robimy, działamy, czy podejmujemy właśnie działania tam, gdzie możemy faktycznie mieć wpływ na bieg wydarzeń. No i tutaj weźmy do naszych rozważań właśnie naszą pracę zawodową. Jeżeli jesteśmy na zebraniu u jakiegoś dyrektora naszego działu, w pokoju konferencyjnym siedzi kilka osób, dyrektor podaje nam do wiadomości różne rzeczy, które nie do końca nam się też podobają, może chcielibyśmy, żeby było inaczej, ale jakoś tak się dzieje, że wszyscy tak przytakują głową, przytakują, tak? I później jak już wyjdą z tego pokoju konferencyjnego, to nagle w kuchni, w kuluarach pracy, gdzieś tam, gdzie już dyrektor teoretycznie nie ma dojścia, że go tam nie ma, nagle wszyscy wskakują, zaczynają rozmawiać, jaki to ten dyrektor nie jest fajny, jak on może takie rzeczy tutaj forsować, jak on może nam narzucać takie czy inne sytuacje. I teraz pytanie, czy tego typu rozmowy, poza tym, że generują różnego rodzaju niezbyt fajne emocje, tak naprawdę sprawiają, że tracimy energię, czy one w ogóle coś zmienią? Czy to ma w ogóle jakikolwiek wpływ na to, co się będzie działo dalej w firmie? Oczywiście nie. Natomiast wtedy, kiedy mieliśmy realny wpływ na to, żeby jednak te decyzje nie zapadły, kiedy siedzieliśmy w pokoju konferencyjnym z dyrektorem, to mogliśmy się odezwać i tam należało wprost dyrektorowi powiedzieć, że coś nam się nie podoba. I w ten sposób byśmy realnie zadziałali w strefie, w obszarze naszego wpływu, a nie gdzieś tam później tylko obgadamy naszego dyrektora i będziemy mieli wrażenie, że coś się stało. Właśnie takim zgubnym czymś jest te właśnie działanie w obszarze zainteresowania, że my tylko się tym zainteresujemy, porozmawiamy sobie o tym, że nam się wydaje, że jak o tym porozmawiamy, to tak podświadomie jakbyśmy już coś z tym zrobili. Że wyrzucimy z siebie te nasze emocje na ten temat, powiemy, co my o tym myślimy, tylko powiemy nie temu, komu powiedzieć to powinniśmy. Ale już fakt, że to wypowiedzieliśmy, sprawia, że Mamy wrażenie, jakbyśmy coś w tym temacie zrobili, my swoje powiedzieliśmy, a teraz niech reszta się martwi, tak? No i w ten sposób właśnie działać nie należy. Jedyne, co trzeba robić, to działać tam, gdzie faktycznie mamy jakikolwiek wpływ na to, co chcemy osiągnąć. Wszelkie inne działania są, delikatnie mówiąc, pozbawione sensu. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.